Obajte tisíc šest sedm, jede proti.
Pościg za recydywistą w Passacie, motocyklista bez uprawnień i pod wpływem, złodzieje nieświadomi, że pojazd ma lokalizator, policja kontra trzy tęgie barany i również mniej przyjemne zdarzenia na służbie. Zaczynamy! Niedzielnego wieczoru w miejscowości Orzechow grupa funkcjonariuszy ściga trzydziestopięciolatka, który nie zatrzymał się do kontroli.
sedmdesát tři. Vesmír, vesmír, já Vega sedmdesát tři, ujíždí nám vozidlo Volkswagen Passat v Ořechově směrem na Mělčany.
Ucieka nam samochód Volkswagen Passat w Orzechowie, kierując się na Mielczany. Kierujący to recydywista znany policjantom, dlatego ci nie zamierzają puścić mu tego płazy.
Policie jménem zákona, zastavte vozidlo!
Policja, w imieniu prawa zatrzymaj samochód!
Ujíždí nám vozidlo Passat.
Policie jménem zákona, zastavte to vozidlo!
Policja, w imieniu prawa zatrzymaj ten samochód! Uciekinier wie, że na asfalcie nie ma szans z pojazdem pościgowym, dlatego w akcie desperacji zjeżdża na pole, gdzie grzęźnie, a mundurowi natychmiast go aresztują.
Ukaž mi ruce!
Pokazuj ręce!
Ruce mi ukaž! Lehni si na zem!
Kładź się na ziemię! W imieniu prawa pokazuj ręce!
Jménem zákona ruce mi ukaž! Lehni na zem! Překřiž ruce!
Skrzyżuj ręce!
Překřiž ruce! Ruce za záda dělej!
Ręce do tyłu!
Nehýbej se!
Nie ruszaj się!
Nehýbej se!
Kuj go!
Kolego, poutej, poutej!
trzydziestopięciolatek ma zakaz prowadzenia pojazdów, a Passat nie ma ważnego przeglądu od trzech lat.
Vesmír, vesmír, Vega sedmdesát tři!
Mężczyźnie grożą dwa lata więzienia.
Vozidlo i osobu máme zajištěnou!
W miejscowości Wielkie Pawlowice policjanci prowadzą pościg za znanym im dwudziestosiedmiolatkiem, który próbuje zbiec z miejsca kontroli.
Ano, Velkých Pavlovic, směr na Rabice, ujíždí vozidlo.
Mundurowi chcą zatrzymać kierującego, ponieważ mają podejrzenia, że prowadzi pojazd pod wpływem niedozwolonych substancji, za co zresztą był już dość niedawno karany.
Ano, rozumím.
Sprawca całego zamieszania w wyniku zderzenia ze znakiem drogowym uszkodził tylną oponę, lecz nie zniechęca się do kontynuowania ucieczki, którą zwieńcza inny policyjny patrol, zastawiając blokadę na drodze. Po zatrzymaniu mężczyzny okazuje się, że ten ma ważny zakaz prowadzenia pojazdów, a badanie narkotesterem daje wynik pozytywny. Aktualnie mundurowi prowadzą dochodzenie, czy pojazd, którym poruszał się dwudziestosiedmiolatek, jest jego własnością. Funkcjonariusz operacyjny otrzymuje zgłoszenie o kradzieży kłada z jednego z parkingów. Zgłaszający, sąsiad poszkodowanego, tłumaczy, że złodzieje załadowali czterokołowiec do białego busa, po czym odjechali. W zaledwie kilka minut policjanci namierzają podejrzany pojazd, otaczają go i zatrzymują. Skradziony kład posiada moduł G P S, który cały czas pokazuje jego lokalizację. W białym busie znajdują się trzy osoby w wieku dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery i osiemnaście lat.
W przestrzeni bagażowej ujawniono skradzione mienie. Na dodatek kierujący nie ma uprawnień do kierowania pojazdem. Cała trójka została oskarżona o współsprawstwo. Złodzieje wyjawili, że za chwilę mieli sprzedać tego kłada, lecz na szczęście zostanie zwrócony właścicielowi. Najstarszemu recydywiście grozi do trzech, a reszcie bandy do dwóch lat więzienia. Patrol policji niedawno, w piątek tuż po północy, zaskakuje trójkę włamywaczy, którzy pod osłoną nocy postanowili okraść oddział znanego sklepu internetowego w centrum Brna. Ciemności nocne nie pomogły i delikwenci zostają zatrzymani zaraz po tym, jak udało im się sforsować drzwi wejściowe. Błyskawiczna reakcja stróżów prawa udaremnia ich niecne zamiary, a trzej złodziejaszkowie zostają spacyfikowani. Wszyscy trafiają na pobliski komisariat, gdzie będą tłumaczyć się między innymi ze zniszczeń, jakie dokonali na kwotę w przeliczeniu co najmniej dwustu tysięcy złotych. Dużego zaskoczenia doznają mężczyźni poruszający się Fordem Mondeo, którego bez pardonu zatrzymują dwa policyjne pojazdy. Kierujący wraz z pasażerami są podejrzani o posługiwanie się fałszywymi banknotami, którymi regularnie dokonywali płatności głównie w sklepach spożywczych lub poprzez zakupy w internecie. Trzech oszustów oraz ich czwarty, nieco później ujęty wspólnik, czeka w areszcie na swój dalszy los. Pod koniec listopada ubiegłego roku w niedzielę rano jeden z kierowców poinformował policjantów, że w okolicy panoszy się muflon, który biegnie w stronę okolicznej autostrady. Do poszukiwań włącza się kilka patroli policji miejskiej, które odnajdują rogatego rzezimieszka na jednym z osiedli. Okazało się później, że nie jest to muflon, a baran kameruński, który najwidoczniej zgubił się właścicielowi.
Ale byli jste šikovní chlapci, moc hezky.
Nekudej přes něj.
Po zdecydowanych próbach ujarzmienia barana policjanci ładują go na pakę swojego pick-upa, po czym wiozą w bezpieczne miejsce i uwalniają.
Dobrý. Zasedneme. Dobrý? Jo, zavři a je to. On nejdřív byl na starý dálnici a z té pak... Ale... Tak jo, tak já sundám. Tak běž, běž.
Jednak to nie koniec baranich wygłupów, ponieważ zaledwie trzy dni później znów na osiedlu panoszy się inny baran, tym razem jasnej maści, którego również udaje się złapać i zwrócić właścicielce.
Właścicielka podziękowała za akcję, lecz poinformowała, że również drugi, tym razem ciemny baran, także uciekł jej przez ogrodzenie. Policjanci odnaleźli także tę zgubę, lecz tym razem nie tak gładko poszło. Bez blokady się nie obyło i po zastosowaniu tych środków ujarzmiono trzecią ze zgub. Z pomocą policjantów właścicielka zaniosła kędzierzawego recydywistę do pojazdu i przetransportowała go na działkę do jego jasnoskórego wspólnika. Idzie zbaranieć od tego wszystkiego. Pewnego dnia policjanci prowadzący kontrolę prędkości ujawniają wykroczenie kierującego motocyklem, którego prędkość zarejestrowana przez radar wynosi aż dwieście jeden kilometrów na godzinę. Mundurowi natychmiast reagują na wykroczenie i ruszają za piratem drogowym. Do dyspozycji mają Volkswagena Passata, który musi zmierzyć się z bardzo trudnym przeciwnikiem. Sęk w tym, że owy przeciwnik nie ma zamiaru się zatrzymać. Mimo że motocyklista spostrzega radiowóz jadący za nim na sygnale, ignoruje polecenia policjantów, stale przyspieszając i powodując swoją jazdą zagrożenie w ruchu drogowym.
Wreszcie mundurowym udaje się zajechać drogę motocykliście, który jeszcze usiłuje uciekać lasem, ale zostaje zatrzymany. Okazało się, że powód, dla którego mężczyzna uciekał policjantom, był prosty, bowiem nie posiadał uprawnień do kierowania pojazdem, a także znajdował się pod wpływem narkotyków. Na obrzeżach stolicy Czech policjanci prowadzący szeroko zakrojoną akcję zatrzymania kierującego białym busem wysiadają z pojazdu, by zatrzymać uciekiniera poruszającego się pod prąd. Kilku policjantów ustawia się tak, by w razie potrzeby przestrzelić mu opony, do czego właśnie dochodzi. Zatrzymany Mercedes figurował w systemach jako skradziony, a kierujący nim czterdziestoczterolatek wielokrotnie nie zatrzymywał się do kontroli, a także stworzył ogromne zagrożenie na drodze i spowodował kilka kolizji. Uciekinier był poszukiwany oraz dwukrotnie otrzymał zakaz prowadzenia pojazdów. Mercedes pochodził z kradzieży. dziewiątego stycznia tego roku, chwilę po godzinie siódmej rano w miejscowości Uście nad Łabą dochodzi do potrącenia funkcjonariusza policji miejskiej, który próbuje zatrzymać pojazd do kontroli. Sprawca ucieka z miejsca zdarzenia, nie udzielając pomocy mundurowemu. Poszkodowanemu pomocy udzielili pozostali świadkowie, a nagranie zostało przekazane właśnie przez jednego z nich. Zbieg jest aktualnie poszukiwany przez czeską policję. Bardzo dziękuję, że wytrwaliście do końca. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz pod filmem. Dziękuję wszystkim wspierającym. Widzimy się w kolejnym odcinku programu Policja w akcji na Stop Pirat T V.